Jak co roku w P W S I P ma miejsce szczególna uroczystość, jaką jest czepkowanie studentów drugiego roku pielęgniarstwa. My sprawdzimy, jak dokładnie przebiega ta uroczystość i czy studenci są zadowoleni z podjętej drogi.
Drodzy studenci, dziś w sposób symboliczny wkraczacie w zawód pielęgniarki i pielęgniarza. Za chwilę złożycie uroczystą przysięgę, która obliguje do przestrzegania zasad etyki zawodowej. Otrzymacie także pielęgniarski czepek, znak pokory oraz chęci służenia innym ludziom. Zostaniecie zobligowani do przestrzegania bardzo restrykcyjnego, ale jednocześnie niezmiernie szlachetnego etosu zawodowego. Patrząc na Was dzisiaj, mam pełną świadomość, że jesteście ważnym elementem naszego społeczeństwa. W dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce zabraknie sześćdziesiąt tysięcy czynnych zawodowo pielęgniarek. To są dane statystyczne. Jednocześnie nasze społeczeństwo się starzeje, a ścieżka życiowa, którą drodzy studenci wybieracie, okazuje się tym bardziej istotna.
Oczekiwania społeczne wobec zawodu pielęgniarki, pielęgniarza są bardzo wysokie. Wymagają takiego ukształtowania sylwetki zawodowej i osobowej, która pozwoli na pełną realizację zadań. Każda rzeczywistość społeczna, w tym także zawodowa, uregulowana jest przez system symboli. Mimo dynamicznego rozwoju biomedycyny i biotechnologii, systemy symboli w pielęgniarstwie pozostają takie same i widzimy, że wpływają wyraźnie na rozwój i kształtują świadomość naszych studentów. To one formułują podstawowe założenia w pielęgniarstwie, czyli dobro i zło, słuszność i niesłuszność postępowania. Wpływają też na system przekonań, poglądów i idei charakterystycznych dla pielęgniarstwa jako zawodu i jako profesji. Podstawowe symbole zawodowe w pielęgniarstwie, takie jak czepek pielęgniarski bądź brosza przedstawiająca czepek, oznaczają pokorę, chęć służenia innym ludziom. Mundur, lampka oliwna, która symbolizuje ciepło, źródło, źródło niezawodności oraz życzliwość. Hymn pielęgniarski i tekst ślubowania zobowiązuje do przestrzegania założeń kodeksu etyki zawodowej.
Ja, student, studentka pielęgniarstwa
Pielęgniarstwa Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży
Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości w Łomży
uroczyście ślubuję
uroczyście ślubuję
służyć I zdrowiu ludzkiemu.
Służyć życiu i zdrowiu ludzkiemu.
Według najlepszej mojej wiedzy.
Według najlepszej mojej wiedzy.
Przeciwdziałać cierpieniu.
Przeciwdziałać cierpieniu.
Zapobiegać chorobom.
Zapobiegać chorobom.
Współuczestniczyć w procesie leczenia.
Współuczestniczyć w procesie leczenia.
Nieść pomoc podopiecznym.
Nieść pomoc podopiecznym.
Bez względu na różnice rasowe,
Bez względu na różnice rasowe, religijne, narodowościowe, poglądy polityczne,
religijne, narodowościowe, poglądy polityczne, przestrzegać tajemnicy zawodowej,
przestrzegać tajemnicy zawodowej,
strzec godności zawodu pielęgniarki, pielęgniarza,
strzec godności zawodu pielęgniarki pielęgniarza, niczym go nie splamić,
niczym go nie splamić, a do koleżanek i kolegów odnosić się z należytą życzliwością,
a do koleżanek i kolegów odnosić się z należytą życzliwością,
nie podważać ich zaufania,
nie podważać ich zaufania,
postępować bezstronnie
postępować bezstronnie
i mieć na względzie dobro powierzonych chorych,
i mieć na względzie dobro powierzonych chorych,
śledzić nowe zdobycze medycyny
śledzić nowe zdobycze medycyny
i podnosić systematycznie swoją wiedzę
i podnosić systematycznie swoją wiedzę
w celu wykorzystania jej dla dobra zawodu.
w celu wykorzystania jej dla dobra zawodu.
W ciągu całego życia najrzetelniej
W ciągu całego życia najrzetelniej
wypełniać wszystkie obowiązki
wypełniać wszystkie obowiązki
wynikające z pracy w tym zawodzie.
wynikające z pracy w tym zawodzie.
Po ślubowaniu.
Na auli wspomniano, że byłeś na wolontariacie w Afryce, a teraz jesteś tutaj, studiujesz w Łomży na P W S I P. Dlaczego? Jak to w ogóle wyglądało, ta twoja droga?
No, ona to, to było takie jakby stopniowe dojrzewanie tego, tego pomysłu, żeby zostać właśnie, żeby studiować i później zostać pielęgniarzem, tak? I to się tak naprawdę chyba właśnie zrodziło na tych wolontariatach, nie tylko w Afryce, ale tam w autonomii palestyńskiej, bo będąc tam w sumie człowiek też jako wolontariusz pomagał, tak? Robił różne rzeczy jakby dla drugiego człowieka, ale właśnie tam sobie uświadomiłem, że to jeśli naprawdę chcemy komuś pomóc, to musimy być profesjonalistami w jakiejś dziedzinie, tak? Że to, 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 to jest jakby do tego wymagane. I, i właśnie pamiętam, że ostatnie trzy miesiące, jak byłem w Palestynie, to yy, tam właśnie pracowałem w straży pożarnej i właśnie chyba tam mnie to tak tchnęło, że, że te pielęgniarstwo to jest to, to, co ja chcę w życiu robić, bo można powiązać jakby dwie rzeczy, tak? Mogę być w krajach, w który, do który, o których zawsze marzyłem, żeby jakiś czas tam spędzić, a z drugiej strony, żeby też móc tam jakoś tak aktywnie i szczerze pomagać, więc stwierdziliśmy z żoną właśnie, że wracamy do Polski. Zaczniemy, zacznę studia właśnie pielęgniarskie, a jak skończymy, to dalej wyruszymy gdzieś w podróż.
Dlaczego pielęgniarstwo?
Ja w rodzinie mam dużo bardzo pielęgniarek, także to jest zawód u mnie rodzinny, ale też bardzo chciałam pomagać drugim ludziom, także mam nadzieję, że mi się to uda.
Myślę, że to tak bardziej z powołania po prostu.
A uczucie przyjęcia czepka, jakie jest?
To jest bardzo wzruszający moment dla nas, to jest już półmetek naszych studiów, naszych zmagań. Także mamy nadzieję, że skończymy te studia i będziemy dalej pomagać ludziom.
Wiążesz swoją przyszłość na dłużej, na całe życie z pielęgniarstwem?
Tak, od y, gimnazjum właśnie chciałam być, y, znaczy jako, stu, jako studiować medycynę bądź pielęgniarstwo, więc myślę, że po, ogólnie podoba mi się ten zawód, więc zostanę w nim chyba na zawsze.
To jest zawód, który wybrałam, studia i będę je kontynuowała.
Myślisz wyjechać z kraju? Czy wolisz zostać w Polsce i tutaj działać na rzecz chorych, potrzebujących?
Raczej wyjadę.
Jak usłyszeliśmy od rektora uczelni, należy zwiększyć prestiż zawodu pielęgniarki, bo w innym wypadku nasza wykwalifikowana kadra wyjedzie poza granice kraju.